Milusiński album Flurry Heart, strona 5. Ocalenie Kryształowego Królestwa. Twoi rodzice są super fajowi! Flurry Heart, masz wielkie szczęście, że mieszkasz w Kryształowym Królestwie. Ale czy wiesz, że zanim się pojawiłaś, na twoją krainę została rzucona klątwa? Uczynił to pewien bardzo, bardzo zły kucyk król Sombra. Zaczarował Kryształowe Królestwo i sprawił, że zniknęło aż na 1000 lat! Gdy ono się odrodziło, powrócił też król Sombra. Księżniczka Celestia i księżniczka Luna wiedziały, że tylko ktoś wyjątkowy zdoła obronić królestwo. Wiesz, kogo tam posłały? No zgaduj, zgaduj! Tak! Twoją mamę i twojego tatę! Gdy wraz z ciocią Twilight dotarłyśmy na miejsce, twoja mama była ledwo żywa. Wspólnie doszłyśmy do wniosku, że musimy znaleźć kryształowe serce i użyć jego mocy do tego, by zgromadzić energię miłości i jedności kryształowych kucyków. Gdy twoi rodzice próbowali podtrzymać ochronę Imperium, Twilight szukała kryształowego serca, a my z dziewczynami urządziłyśmy kryształowy jarmark! Woohoo! Były tam kryształowe rogi i owieczki i różne gry. O, była super zabawa i wszystkim się podobało i w każdym razie <clears throat> Twilight znalazła serce, ale została uwięziona i rzuciła je do Spike'a. Ale on upadł i serce szybowało w powietrzu i Sombra szykował się, by je złapać. Czy to już koniec? Nie, bo do akcji wkroczyli twoi rodzice. Twój tata podniósł twoją mamę i z całej siły wyrzucił w powietrze. Rozpostarła skrzydła i w ostatniej chwili złapała Spike'a i serce. Sombra nie wiedział, z kim zadziera. Juuu! I w ten sposób skończyła się jego tyrania w królestwie. I dlatego ty teraz tu mieszkasz. O! I ta opowieść wyjaśnia, dlaczego masz najlepszych i najwspanialszych rodziców!